Na trybunach wojna, poza stadionem wspólny interes. W Legnicy i Lubinie chuligani dwóch znienawidzonych klubów zakopali topór wojenny, żeby razem zarabiać na substancjach, panienkach i przemycie. Policja rozbiła gang, który działał jak mała korporacja. Podział ról, sieć powiązań, ogromne pieniądze. W dziejach polskich środowisk chuligańskich naznaczonych zazwyczaj brutalnymi konfrontacjami, kibolską nienawiścią i bezwzględną rywalizacją, nie brakowało też momentów, w których najbardziej zagorzali przeciwnicy potrafili zawiesić broń. Choć może się to wydawać niedorzeczne, zdarzały się sytuacje, gdy zwaśnione gangi kibicowskie, reprezentujące od lat walczące ze sobą kluby piłkarskie, nagle łączyły siły. I nie było to bynajmniej spowodowane nagłym przypływem sentymentów czy chęcią pojednania, lecz najzwyklejszym chłodnym rachunkiem zysków i strat. Gdy w grę wchodziły konkretne pieniądze, wspólny interes stawał się ważniejszy niż wierność barwom klubowym, a transparenty z hasłami nienawiści okazywały się jedynie teatralnym rekwizytem. Dla wielu to szokujące, bo jak to możliwe, żeby zagorzały kibic, który całe życie nienawidził innego klubu, nagle przestawał widzieć w nim wroga? Odpowiedź jest prosta. Chodzi o układ, chłodną kalkulację, cyniczną współpracę dla obustronnych korzyści. To już nie wojna ideologii, lecz biznes, w którym liczy się zysk, a nie lojalność wobec trybun. Najnowszym przykładem obnażającym tę brutalną prawdę jest historia, która w ostatnich miesiącach rozegrała się w Legnicy. Tam właśnie roztrzaskała się na drobne kawałki kolejna iluzja o rzekomej nieprzejednanej wojnie kibiców. Bo choć na stadionach unosił się dym z rac, a w powietrzu krążyły wyzwiska i pogróżki, to poza murami obiektów sportowych dochodziło do cichych uścisków dłoni i podpisywania niepisanych porozumień. W świecie, do którego nie docierają kamery i reporterskie flesze, tętnił inny rytm. Rytm zorganizowanej przestępczości. W cieniu trybun rozwijały się lukratywne interesy, rozprowadzanie zakazanych substancji, przemyt towarów poza granice kraju oraz handel kobietami, z którego czerpano ogromne zyski. Legniccy oraz wrocławscy funkcjonariusze policji wspólnymi siłami rozpracowali gang, który przez długie lata działał niemal całkowicie bezkarnie, jakby przepisy prawa nie dotyczyły jego członków, a ich działalność była poza jakąkolwiek kontrolą. Najbardziej szokującym aspektem całej sprawy okazał się fakt, że w skład tej zorganizowanej grupy przestępczej wchodzili chuligani z dwóch miast, których drużyny piłkarskie od lat są zaprzysięgłymi wrogami, Legnicy i Lubina. Na pierwszy rzut oka nie do pomyślenia, by fani z tych miejsc mogli działać ramię w ramię. A jednak kiedy w grę wchodziła sprzedaż substancji i szybki zarobek, nawet najgłębsze animozje schodziły na dalszy plan. Na stadionowych trybunach byli dla siebie zaciekłymi przeciwnikami, gotowymi do starć i wzajemnego upokarzania. Ale za kulisami funkcjonowali jako wspólnicy w zbrodni, połączeni chciwością i potrzebą zysków. W tym układzie nie liczyły się ani klubowe barwy, ani lojalność wobec kibicowskich ideałów, liczyła się jedynie kasa.
Po miesiącach śledztwa, które rozpoczęło się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, funkcjonariusze z Legnicy dopięli swego. W ramach szeroko zakrojonej akcji zatrzymano łącznie dziewiętnaście osób, które miały bezpośredni związek z gangiem. Ujawniono pokaźne ilości substancji, ponad czternaście kilogramów suszu konopi, znaczące ilości płynnej amfy, setki tabletek M D M A, a także kokę oraz inne substancje odurzające. Przejęto również gotówkę w różnych walutach, ponad dziewięćdziesiąt tysięcy złotych oraz siedemnaście tysięcy euro. Zabezpieczono mienie, którego wartość szacuje się na około milion złotych, co tylko pokazuje skalę prowadzonej działalności. Rozbito również zaplecze operacyjne tej przestępczej machiny. W ramach działań śledczych ujawniono miejsca, w których prowadzono nielegalną prostytucję. Organizowano tam spotkania, zamieszczano ogłoszenia, werbowano młode kobiety i czerpano z ich pracy finansowe korzyści. Wszystko było zorganizowane jak w dobrze zarządzanej firmie, gdzie każdy miał jasno określone zadania, a całość działała z precyzją godną korporacyjnych struktur. Gang posiadał rozbudowaną hierarchię i sieć współpracowników, która obejmowała nie tylko Dolny Śląsk, ale również Wielkopolskę, Śląsk i region zachodniopomorski. Środki odurzające nie zatrzymywały się jednak w kraju. Część z nich regularnie trafiała na rynek niemiecki, gdzie zyski były jeszcze większe. Zatrzymania członków gangu nie należały do łatwych. W jednym z przypadków w mieszkaniu na terenie Poznania funkcjonariusze musieli sięgnąć po broń służbową, ponieważ podejrzany usiłował uciec, stwarzając realne zagrożenie. Na szczęście akcja zakończyła się bez ofiar, lecz sytuacja ta pokazała, jak duże ryzyko wiąże się z rozbijaniem tego typu grup. Ich członkowie byli zdeterminowani, aby za wszelką cenę uniknąć odpowiedzialności i nie cofnęliby się przed niczym. Zakończenie przestępczej działalności tej konkretnej grupy przyniosło poważne konsekwencje. Prokuratura Okręgowa w Legnicy podjęła zdecydowane kroki, kierując do sądu akt oskarżenia obejmujący wszystkich zatrzymanych członków rozbitego gangu. Zgromadzony przez śledczych materiał dowodowy był na tyle obszerny i jednoznaczny, że każdej z tych osób grozi obecnie kara nawet do piętnastu lat pozbawienia wolności. To działanie nie tylko zakończyło pewien etap przestępczego procederu, ale także odsłoniło mechanizmy, które od dawna funkcjonowały w cieniu stadionowych trybun. Cała ta sprawa unaocznia pewien paradoks, który towarzyszy środowisku chuliganów już od dłuższego czasu. Owszem, medialne nagłówki często krzyczą o kolejnej wojnie kibiców, o brutalnych starciach i nienawiści, która sięga poziomu niemal religijnego fanatyzmu. Na stadionach rozbrzmiewają pełne agresji przyśpiewki, a kibice prezentują imponujące oprawy, w których przeciwnik sportowy urasta do rangi śmiertelnego wroga. Jednak gdy emocje opadają, a reflektory gasną, prawda bywa zaskakująco prosta. W realnym świecie, tam gdzie w grę wchodzą ogromne pieniądze i szybki zarobek, dotychczasowi przeciwnicy potrafią podać sobie rękę. W takim układzie nie chodzi o przyjaźń czy lojalność, lecz o czysty interes. Tam, gdzie zaczyna się zarabianie na środkach odurzających, korzyści z czyjegoś nierządu czy przemycie, znika potrzeba podziału na naszych i waszych.
Partnerstwo, które w innym kontekście byłoby nie do pomyślenia, tutaj kończy się wspólną odpowiedzialnością przed sądem. Nie jest to jednak jedyny przypadek, gdy przedstawiciele różnych kibicowskich środowisk postanowili odłożyć wzajemne uprzedzenia i skupić się na nielegalnych interesach. Jeszcze bardziej skomplikowaną i rozległą sprawą okazało się śledztwo prowadzone w dwa tysiące dwudziestym roku, które dotyczyło kolejnej grupy przestępczej złożonej z chuliganów. Tym razem głównymi aktorami tego ponurego spektaklu byli członkowie gangów kibicowskich działających na terenie Małopolski i Podkarpacia. Z ustaleń śledczych wynikało, że zorganizowana grupa przestępcza mogła rozpocząć swoją działalność już w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W ciągu kilkunastu miesięcy członkowie tej siatki przestępczej wprowadzili do obiegu znaczne ilości nielegalnych substancji psychoaktywnych, z naciskiem na amfę i tabletki psychoaktywne. Co szczególnie istotne, trzon tej zorganizowanej struktury stanowili pseudokibice trzech zupełnie różnych klubów sportowych. Choć na stadionach byli sobie wrogami, w przestępczym procederze współpracowali jak zgrany zespół, bez tarć i konfliktów. Cała operacja śledcza nabrała tempa pod koniec czerwca wspomnianego roku, kiedy to funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji zatrzymali dwóch mężczyzn podejrzewanych o przemyt koki z Królestwa Niderlandów do Polski. Przy zatrzymanych funkcjonariusze znaleźli pół kilograma czystej koki oraz sześćset gramów syntetycznego specyfiku o nazwie trzychlorometkatynon, znanego również jako trzy C M C, który należy do grupy niezwykle silnych substancji oddziałujących na ośrodkowy układ nerwowy. Wartość przejętych substancji została oszacowana na kwotę przekraczającą sto osiemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Sąd, bazując na zgromadzonych przez prokuraturę dowodach, zdecydował o tymczasowym aresztowaniu obu podejrzanych. W kolejnych miesiącach funkcjonariusze krakowskiego oddziału Centralnego Biura Śledczego Policji, wspierani przez funkcjonariuszy z Rzeszowa i Opola, a także przez małopolskich kontrterrorystów samodzielnego pododdziału kontrterrorystycznego Policji, przeprowadzili skoordynowaną akcję zatrzymań. W jej efekcie wpadło osiem osób, z których siedem usłyszało zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, a jedna odpowiadała za posiadanie znacznych ilości substancji. W trakcie przeszukań miejsc związanych z podejrzanymi ujawniono ponad półtora kilograma amfy, znaczną ilość suszu konopi oraz jego sprasowaną wersję. Do dalszych badań trafiły także dwie jednostki broni palnej wraz z amunicją. Policjanci przejęli również profesjonalne urządzenie służące do produkcji tabletek, tak zwaną tabletkarkę, która była wykorzystywana do produkcji psychoaktywnych pigułek na większą skalę. W trakcie tych działań, na jednej z przeszukiwanych posesji funkcjonariusze natknęli się również na dwa skradzione motocykle oraz jeden rower pochodzący z kradzieży. Przeszukując nieruchomości użytkowane przez podejrzanych, funkcjonariusze skorzystali także z pomocy przewodników psów służbowych z Komendy Miejskiej Policji w Krakowie. Zwierzęta te doskonale wyszkolone do wyszukiwania substancji odegrały istotną rolę w lokalizowaniu ukrytych środków.
Całe postępowanie nadzorował prokurator z Prokuratury Okręgowej w Krakowie, który przedstawił siedmiu zatrzymanym osobom zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, a jednemu z nich także kierowanie tą grupą i odpowiadanie za jej strukturę oraz działanie. Sprawa zakończyła się wyrokami, które dla wielu z oskarżonych oznaczają wieloletni pobyt za kratami. Był to wyraźny sygnał, że nawet najbardziej szczelnie zorganizowane struktury przestępcze nie są odporne na konsekwencje wynikające z naruszenia prawa. Pokazało to również, że w świecie chuliganów deklarowana wrogość i wieloletnia nienawiść potrafią w jednej chwili zniknąć, gdy na horyzoncie pojawi się obietnica ogromnych pieniędzy. Wówczas przestają się liczyć barwy klubowe, przeszłe konflikty czy stadionowe przysięgi. Liczy się tylko zysk, a droga do niego wiedzie niekiedy przez wspólne działania z dawnym wrogiem, który teraz staje się wspólnikiem w przestępczym interesie.